Orszak Trzech Króli, który podobnie jak w Polsce przechodzi ulicami Chicago pomiędzy dwoma polskimi parafiami, świętego Ferdynanda i świętego Władysława. Niezwykłe wydarzenie, które ma już 11-letnią historię i o niej opowiemy w dzisiejszym spotkaniu.
Ten orszak jest takim publicznym wyrażeniem, manifestacją naszej wiary w to, że Syn Boży stał się człowiekiem i wychodzimy na ulicę miasta Chicago, śpiewając kolędy, pokazując naszą dumę, radość z tego, że Bóg jest z nami.
Wszyscy jesteśmy powołani do przyjścia do Chrystusa Pana, a szczególnie właśnie my, emigranci, gdyż trzej mędrcy, królowie, oni przybyli ze wszystkich stron świata, aby oddać te wszystkie trzy dary, złota, kadzidła, miry, przypominają o tym. I my, Polacy, tu na migracji w Chicago, w parafii Świętego Ferdynanda, jesteśmy właśnie zjednoczeni z wszystkimi emigrantami świata, ze świętą rodziną, która po spotkaniu z trzema królami musiała uciekać na migrację do Egiptu.
Zaczęło się to 11 lat temu, w sumie 12 lat temu, bo rok nie było, bo była pandemia. Było spotkanie, była siostra przełożona wśród naszych zakonnych i ona powiedziała takie słowa: może byśmy zorganizowali tutaj też, bo w Polsce są piękne te orszaki, może byśmy to zorganizowali. Ksiądz Zdzisław, były proboszcz naszej parafii, powiedział tak: to kto wymyślił, ten robi.
Od strony parafii Świętego Ferdynanda jest przygotowanie logistyczne na temat całego wydarzenia pochodu, czyli organizują Trzech Króli, konie, sprawy związane z permitami na przejście procesji.
Mamy też niezwykłą szopkę, która łączy tradycje polskie. Szczególnym tym akcentem polskim jest ta ruchoma panorama. Panorama wszystkich stanów parafii. Widzieliśmy Jana Pawła II z ministrantami, a potem idzie edukacja. Edukacja w naszej angielskiej szkole Świętego Ferdynanda, polskiej szkole Świętego Ferdynanda, nasze regionalne grupy parafialne, Klub Podhalan Miłośników Tatr, Klub Dobrego Pasterza. A jak widzicie, te chłopaki i dziewczyny, one mają różne kolory twarzy, gdyż w naszych szkołach mamy również małżeństwa już dwóch różnych narodowości. Polsko-meksykańskich, filipińsko-polskich. To już są te dzieci, które urodzone są w Stanach Zjednoczonych, które nawet ich dzieci już się narodziły w Stanach Zjednoczonych, ale podtrzymują tą jedność z polskością. To jest szczególne wydanie naszych figurek trzech mędrców w tradycji. Jeden z nich przedstawia po kolei różne A narodowości i kolory skóry, regiony świata. U nas też Europa jest szczególnie reprezentowana przez Polaków, Azja jest szczególnie reprezentowana przez Filipińczyków, Ameryka jest reprezentowana przez latynoskie wspólnoty z około 10 różnych państw. Przed ołtarzem mamy tradycyjne dary trzech mędrców, złoto, kadzidło i mirrę, jak również wszystkie młodsze dzieci w czasie naszego orszaku będą zakładać takie skromne, ale bardzo jasne korony, które przedstawiają tą prostotę, ale tą godność dziecka Bożego.
Zajmuje to przed całym orszakiem jakieś tydzień, dwa, żeby to wszystko skleić ze sobą. Na ostatnie 2 dni, czyli sobota i niedziela, to jest dzień samej akcji, gdzie potrzebujemy tych ludzi kilkunastu, żeby przygotować już wszystko na tip-top.
Trafiliśmy do polskiej stadniny na przedmieścia Chicago. Także tu trwają przygotowania. Już niebawem te konie będą wiozły Trzech Króli.
My dajemy te konie bezpłatnie, my jedziemy bezpłatnie. Wszystko jest charytatywnie. Że już jeździmy, nie wiem, mniej więcej ponad 10 lat. Jak widać, szykujemy się dzisiaj dzień wcześniej, żeby wykąpać konie. Ma być jutro zimno, ale będziemy. Co roku mamy innych trzech królów. Ja byłem od początku zawsze. Nie zawsze jeżdżę, czasami pomagam, ale daję szansę, żeby nie tylko jeden z moich kolegów mogli się przejechać. Jestem katolikiem, myślę, że na pierwszym miejscu dla Boga, ale jedziemy też z przyjemności. Jedziemy popierać tych, którzy organizują taki orszak, żeby jakoś to ozdobić, pokazać, że my Polacy też damy radę tutaj się pokazać. Tak samo górale, tak samo pokazać góralom na Podhalu, że tutaj są górale, koniarze i też potrafią zorganizować wszelkiego rodzaju konne wyjazdy.
W ramach przygotowań do orszaku pojawiliśmy się na próbie zespołu Juhasi, który dba o tą muzyczno-folklorystyczną część tego wydarzenia.
Troszeczkę angażujemy się do mszy pierwszej parafii przed wyjazdem. Nasz kapelan poprowadzi muzykę, żeby zagrali na mszy, a wtedy w orszaku przyśpiewujemy przejeździe od pierwszej parafii do drugiej, gdzie potem przywitujemy Pana Jezusa i odgrywamy nasze jasełka na sali podkościelnej. Orszak nam też pozwala, aby zaangażować dzieci, żeby dzieci też rozumiały, co to jest być katolikiem i co to być Polakiem, co to być góralem. Patrząc na nasze dzieci, żadne dziecko w tym momencie w zespole nie jest zrodzone w Polsce, więc wszystko, co wiedzą o Polsce i o tradycji góralskiej, jest podane przez rodziców i przez nas jako instruktorów.
No to działamy. Uśmiechy! Wesoło! To już pora na video, to już czas. A tu jest ktoś Chybio pośród nas.
Matusiu, wiece zojmy godnie po góralsku. Niech te życzenia płyną daleko, pisane sercem na białym łopłatku. Święty Mikołaju, mowę ci na usta, dzieci cię kochają za twoje serduszko.
Na szczęście, na zdrowie, na to Boże Narodzenie. Co by się wam darzyło, syćko dobrze rodziło. W łoborze, w kumorze, syndej dobrze. W każdym kątku po dzieciątku, łono piecu troje. Inno żebyście nie powiedzieli, że to wtóry moje.
Na szczęście, na zdrowie, na ten nowy rok, co byście byli zdrowi i weseli, jako niebie janieli. Ha!
Ostatnie przygotowania tuż przed startem orszaku.
Było chłodno, było ciepło, był śnieg, był deszcz, były różne pogody. Dzisiaj mamy bardzo piękną pogodę, chociaż troszeczkę zimno, ale serducha gorące i na pewno ruszymy tym rydwanem. Za chwilkę msza się jak skończy, będziemy podążać do świętego Władysława. Łza się kręci wokół. Naprawdę, łza się kręci wokół. Lubię to robić, dlatego tu jestem. Chcemy pokazać, jak idziemy Belmontem, jak te samochody się zatrzymują, jak machają do tych ludzi. Wszyscy pozdrawiają, za chwilkę będą te kolorowe flagi powiewały, baloniki, więc naprawdę będzie coś niesamowitego.
Są i nasi bohaterowie. Podobno nie obyło się bez przygód.
Dokładnie mieliśmy taką, nie taką złośliwą przygodę, ale mogło być gorzej. Ale dzięki Bogu dojechaliśmy. Złapaliśmy właśnie defekt na autostradzie.
Czyli co, kapeć?
Kapeć, kapeć, ale dzięki Bogu pojechaliśmy innymi trasami, ale tak się musiało stać. Z nieszczęścia było szczęście, mieliśmy blisko CPN, było czym naduć, było czym naprawić.
Polonijny Orszak Trzech Króli to wydarzenie, które łączy polską grupę etniczną w Chicago z lokalnymi społecznościami.
Próbujemy praktykować ten orszak, zapraszając również inne narodowości naszej parafii, latynoskiego pochodzenia, azjatycko-filipińskiego, Amerykanom przypominać te dawne historie, ich tradycje z pochodzenia Irlandczykom, Niemcom, Włochom.
Polonijny orszak co roku przemierza odległość około 1,5 kilometra pomiędzy dwoma polskimi parafiami.
Widzimy tutaj, jak ludzie, czy to włoskiego, czy to hiszpańskiego, chilijskiego pochodzenia, wszyscy tutaj razem próbują chociaż śpiewać po polsku. I to jest naprawdę super.
Wśród króli jest jeden prawdziwy król.
Tak, tak. Tak się udało, że się słowo prawdziwy król, no.
Nazwisko Król.
Tak.
Jak długo uczestniczysz w orszakach?
A tu my są, nie wiem, ja to może będę jak 5-6 razy, chłopczyska duży.
Czym dla ciebie jest uczestnictwo w tym wydarzeniu?
Tradycja, święto wielkie.
Dla Amerykanów jest to miłe zaskoczenie, że coś takiego się odbywa. Nie mam informacji, aby w kulturze pozapolonijnej były takie parady organizowane. Odbiór Amerykanów jest pozytywny na takie akcje. Często myślą, o co chodzi i właśnie taki też nasz cel jest, żeby być takim powodem do refleksji.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Z naszej strony od parafii świętego Władysława należy to, żeby przygotować przyjęcie pochodu, który tutaj dotrze w niedzielę na uroczystość Objawienia Pańskiego. Robimy przedstawienie przed kościołem, gdzie jest szopka, gdzie jest żywa święta rodzina, czyli mąż i żona, którzy mają noworodka. Taki folklor potrzebujemy dla znaków wizualnych, bo jesteśmy istotami duchowo-cielesnymi. Dziękujemy, żeście mimo mroźnej pogody tutaj przybyli, by pokłonić się Panu Jezusowi. Jak się nazywają nasi królowie? Pierwszy nazywa się Kasper, drugi? Kasper, Melchior i Baltazar. I z tego, co wyczytałem, przyszliście ze wschodu, tak?
Koniec orszaku to dotarcie do drugiej z parafii, no i spotkanie Trzech Króli ze świętą rodziną.
Jesteśmy bardzo szczęśliwi za to, że wybrani i możemy to brać udział. Szczęśliwi, że nasze dzieci są zdrowi. Normalnie nasza dusza jest coraz większa, że możemy pomóc. I jesteśmy bardzo szczęśliwi, że nasz syn Mikołaj gra Jezusa i jeszcze będzie następne pokolenie, trzecie dziecko w kwietniu.
Ważnym elementem całego wydarzenia jest to, co następuje już po zakończeniu orszaku. Tradycyjne polskie jasełka w wykonaniu górali.
Szukamy tu schronienia dla maluczkiej dzieciny. Szukamy tu schronienia dla maluczkiej dzieciny.
Naszym wolontariuszom dziękujemy z parafii świętego Ferdynanda, świętego Władysława, za obsługę całego orszaku i przyjęcia. Niech Bóg wam wynagrodzi hojność waszych serc.
To wydarzenie nie udałoby się, gdyby nie pomoc kilkudziesięciu wolontariuszy z obu parafii.
To zajęło dosyć sporo pracy, bo wczoraj musieliśmy przygotowywać właśnie to rozkładanie stołów i nakrywanie i większość tutaj, no to Polacy przychodzą i cieszą się właśnie tym świętem Trzech Króli.
My staramy się od jakiejś dekady Współpracować parafia świętego Władysława, parafia świętego Ferdynanda i jezuicki ośrodek milenijny jako taka grupa trzech parafii polonijnych tutaj w Chicago. To nie jest jedyne wydarzenie, które robimy razem. Poza tym także mamy drogę krzyżową ulicami miasta w Wielkim Poście, procesję fatimską 13 października, no i trzecią akcją jest właśnie Orszak Trzech Króli. Żyjemy w trzeciej dekadzie XXI wieku, gdzie to tempo życia bardzo wzrosło i Kościół potrzebuje znaleźć się nie tylko w murach świątyni, ale też wychodzić poza te mury, czy to właśnie w tej postaci, jak przed chwilą wspomnieliśmy, czy też przez uczestnictwo na kontynencie cyfrowym, którym jest internet. Tam, gdzie są ludzie, tam powinien być Kościół.
Ten orszak nasz Trzech Mędrców, on nam przypomina o tym, żebyśmy naszej wiary, polskiej tradycji przeżywanej, żebyśmy się nie wstydzili, żebyśmy ją kochali, pielęgnowali.
Dnia jednego o północy, gdy usnął z wielkiej niemocy, nie wiem, czy na jawie, czy mi się śniło, że koło sałasa słonko świeciło.
Polacy, mimo tego, że potrafią płynnie komunikować się w języku angielskim, to potrzebują modlitwy, kultu Bożego w języku ojczystym, bo ta wrażliwość duchowa, ta mentalność, tradycja, którą mamy z Polski, jest bardzo mocno wrośnięta w nas.
Zapraszamy za rok, jeżeli dożyjemy na 12. Orszak, wszystkich, żeby wzięli udział w nim. Zapraszamy też juhasów od razu na jasełka za rok.
Przypatrzcie się, ludziska, jak się cieszy caluczki.
Historia polonijnego orszaku w Chicago za nami, a ja zapraszam Państwa już na kolejne spotkanie. Do zobaczenia.
Ej, kolenda, kolenda. Postoń, Panie Jezu, z nami, góralami. Hej, kolenda, kolenda.